No elo, z tej strony KubaGG. Dzisiaj będziemy kontynuować tamten odcinek i ogólnie zbudujemy domek dla MinusLightera.
Dzień dobry.
MinusLighter mi w tym pomoże swoimi przedowalonymi itemkami. <laughs> No nie?
No, za dużo kopałem w kopalni w ostatnim odcinku. W ogóle ten, zanim wszystko
O, bardzo dziękuję. <laughs>
stało.
Dziękuję bardzo.
I masz, podzielę się książkami.
Jeszcze książki? A co to jest flame? Bo ja mam po angielsku.
No. Ten, że jak masz łuk, to strzały się palą. I jak walną kogoś, to ten typ się pali.
O kurde.
No.
No to fajnie, no.
Ogniste strzały.
No to fajnie. A masz może 3 żelaza?
No to dobra.
I jeszcze 4, 4, 4.
Mam 15 nieprzepalonego. Mam 15 nieprzepalonego, przepraszam, już 24.
To daj, to ja sobie przypalę.
Masz jeszcze węgiel.
Dzięki bardzo. Ja mam... Chodź zobaczyć mój dom.
W ogóle ja idę wykopać i czekaj.
Ocenisz mój domek. Ocenisz mój domek.
Z chęcią. W ogóle będę musiał wykopać te emeraldy z ostatniego odcinka. Skrzynka nocna.
No.
No, nawet git git.
<laughs>
Pozwól, że ci zabiorę podłogę. Dobra.
No i git, i fajnie to wygląda.
No. Nawet dobrze to wygląda, muszę ci powiedzieć.
I patrz, ja miałem takie plany, żeby tutaj zrobić taki otwór i tutaj zrobić ci takie po prostu, no, tutaj. Nie, już bardziej nie rozkopuj.
Nie no, 3 na 3 przejście to by było fajne, wiesz?
Nie, tak będzie, tak według, ale w sumie
Takie symetryczne, takie będzie dobre dla oczu, wiesz?
mogłoby być, no. Tylko ja to zrobię te przejście, no ja, nie 3 na 3, zobaczysz, ja zrobię lepsze dla oczu.
Dobra.
Zobaczysz, jakie ja zrobię.
Dobra.
Tylko potrzebuję trochę wiśniowego drewna.
Dobra, a jak mam do ciebie dodatkowe pytanie.
No, podaj.
Mógłbyś mi właśnie ten ścian nie robić z wiśniowego drewna, a ten.
Ale nie, bo to nie będzie pasować, jak nie zrobię ci z wiśniowego.
Dobra, po prostu ten. Nie lubię zbyt koloru różowego, no ale szczerze, no dobra, no.
No ale musisz się przyzwyczaić do kolorów minecraftowych po prostu. <laughs>
Kolorów minecraftowych, czyli mówisz, że każdy kolor, który istnieje, jest z Minecrafta.
No nie, no ale to jest taki... A, dobra, jeden szczegół. W ogóle tego. Zostawcie łapy w górę i suba z dzwonem dla pana MinusLightera za to, co zrobił dla mnie w tamtym ostatnim odcinku.
Tak jest? Idę obrobić dom.
Tyle wykopał. Tyle zrobił, naprawdę MinusLighter. Postarałeś się i to mocno widać.
No. Szczerze, zbyt mocno się nie starałem. Po prostu biegałem cały czas, ale tak na serio.
Po prostu biegałeś po kopalni, a no ale kurde, ja se budowałem...
Nie, biegałem po 5 cave'ach całych.
No to to jest kopalnia, no to...
Połączonych. Po kopalniach dwóch, co prawda, biegałem. Stąd mam te książeczki.
Dobra, widzowie, to pan MinusLighter sobie tutaj kopie. Ogólnie ja sobie trochę pokopię tego drewna z nim, żebym potem nie musiał uwalać się z tym kopaniem drewna.
Nie musisz.
A pomogę ci. To widzimy się już, jak będziemy mieć wszystkie materiały.
Nie.
Dobra, widzowie, trochę tutaj
Nie no, tutaj powinniśmy chyba.
nakopaliśmy tych drzewek. Ile MinusLighter, pokaż ile masz tego, bo w sumie
Czekaj chwilę, pająk mnie bije.
ja tam nie nakopałem nic, bo nie chciałeś, żebym ci pomagał, ale i tak poczekałem.
Powiem mamie.
No, może być, możemy
No, nie warto niszczyć siekierki.
coś z tego zrobimy, no. No właśnie, nie warto niszczyć siekierki, chociaż i tak by tyle samo użyć było.
Nie no, słuchaj, i tak by samo było użyć było, ale jak ja to zniszczyłem, to ja tracę. Jak my to niszczymy, to obaj tracimy.
To obaj tracimy.
Więc jest lepiej, żeby dwie osoby, raczej zamiast dwóch osób jedna osoba traciła, żeby druga dalej miała durability.
Traci się wszystko już myli.
Sigma Skibidi.
O Boże. <laughs> Ja się wystraszyłem jedną rzecz. Dobra, widzowie, to możemy w sumie zacząć budować tutaj. Choć rozkopiemy sobie fajnie. Dobra, widzowie, ja się już widzę z wami, jak trochę wykopiemy tutaj te pomieszczenie dla MinusLightera. Dobra, widzowie, skończyliśmy budować i kopać cały ogólnie pokój MinusLightera. Tutaj to fajnie, tutaj to myślę, że wygląda, ale za chwilę zrobimy rzecz taką, która pomoże nam później w rozwoju. I w sumie no, widzimy się już, jak my to zrobimy.
Dobra widzowie, jak widzieliście na replayu od MinusLightera, tak, już skończyliśmy tutaj wszystko budować. Ogólnie tutaj będzie nasz magazyn, a tutaj będzie przyszłe miejsce na nasz enchant, jak już będziemy mieć na to materiały, więc ogólnie fajnie bardzo.
Chodź tutaj na górę na chwilę. Mam dla ciebie prezent.
A po co? Czemu? No dobra, no to no. Co jest kur... <laughs> Nie no. To ja tutaj myślę o enchantingu i to są moje marzenia, a ty tutaj nagle masz enchanting. Dobra widzowie, idziemy go tam położyć w te miejsce. <laughs> Nie no, minus ty za dużo kopałeś w tych kopalniach. Nawet obsydian nakopałeś. Dobra widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, a jeśli zostawicie 20 łapek w górę, to MinusLighter robi Watera ze 100 kratek. No więc to, na razie!